Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. I dzisiaj znowu powrócimy do starych czasów, a mianowicie otworzymy sobie 10 tysięcy Matrix Tower Defense Giftów o łącznej wartości prawie 3 bilionów gemów. No i zobaczymy, jaki z tego dostaniemy drop. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I tak, jesteśmy na koncie pana Kasztanka, bo dużo mi osób pyta, czemu otwieram na tym koncie. Już wam odpowiadam, już wam na start powiem. Najlepiej jak otwieracie gifty, róbcie to na całkowicie nowym, czystym koncie. Jak widzicie, nic tutaj nie posiadam, bo te gifty otwierają się wam po prostu dwa razy szybciej i zamiast otwierać na przykład godzinę, otwieracie je tylko pół godziny. Bo dużo osób o tym nie wie, a ja wam daję tutaj normalnie protipa. Ogólnie zakupiłem też Magma Tower Defense gifty, one są nawet po 50 koła na Trading Plazie i te, by the way, też znalazł mi mój widz, za co bardzo mu dziękuję, po 150 koła, więc zaoszczędziłem ponad bilion dzięki widzowi i pozdrawiam cieplutko cię, jeżeli oglądasz ten odcinek. Chyba Gabelek, jeżeli się nie mylę. No i ogólnie co mamy tutaj do zdobycia, jakie są szanse, wam przeczytam na start. Więc dlaczego są takie ceny, że jeden gift kosztuje tyle, drugi tyle? Z racji tego, że tutaj szansa na huge peta jest to 1 na 375 giftów, czyli prawdopodobnie takie same jak w ostatnich giftach mieliśmy. A jeżeli chodzi o tego gifta, no to szansa to jest 1 na 750, czyli dwa razy gorsze tak naprawdę. Tylko tutaj mamy boosty, tutaj nie mamy boostów do Tower Defense'a. No i dobra, nie przedłużając, zobaczmy, czy też tak ładnie będą sypać te gifty jak ostatnie, tam gdzie był arcade. I tutaj jednak mała poprawka, też są boosty do zdobycia. Myślałem, że w tych giftach nie ma boostów, ale jednak tutaj są. No i dobra, zobaczmy, co ciekawego poleci. Znowu pół godziny będziemy je otwierali, troszkę nam to zajmie. Jeżeli zdążymy, no to oczywiście otworzymy te drugie gifty, tylko tego wam, widzowie, niestety nie zagwarantuję, no bo 10 tysięcy giftów będę otwierał na spokojnie pół godziny. No a tak jak mówię, chcę wyrobić z odcinkiem i tak dalej, więc na pewno te sobie dzisiaj otworzymy, bo one są najważniejsze. Te drugie zresztą też nie są jakieś szałowe, z racji tego, że tam huge pet kosztuje 8 milionów, czajcie to. W wersji Golden Dycha, w wersji Rainbow. O! Ty, co jest? Dlaczego on mi wypadł? Ej, co ja otwieram? Dobra! Nie, mi się gifty pomyliły, nieważne, mi się gifty pomyliły, ja chciałem te otwierać. Jo, ja się właśnie dziwię, że tu są boosty w tych giftach. No i o tym mówię, 8 milionów jest warty huge pet. Więc te gifty nie są ultra jakoś ciekawe, no chyba że mi polecił jakiś by shiny, golden shiny albo rainbow shiny. Chodziło mi o te gifty, widzicie? Już tutaj pomyłka na start odcinka. Wiecie co? To dajmy to jakiegoś ziomkowi tego huge peta przy okazji, jak tutaj jestem. Dajmy go na przykład osobie niku Fajny Maciek 123. No i on dostanie takiego huge peta. Może kiedyś zagra w tą grę, nie wiem, powiedzmy za parę lat, wejdzie do niej i się zdziwi, co nie? Damy mu huge peta, żeby tutaj nie było, że oszukuje. Miałem otwierać te matrixowe, no to otwieramy te matrixowe gifty. I tutaj tak też są boosty jak coś, też są boosty. Dobra, czyli tutaj jednak boosty są w obu giftach. No co jest akurat na plus, no bo to jest jednak gift z Tower Defense'a, prawda? Aczkolwiek jeżeli chodzi o Tower Defense, powiem tak, do grania jeszcze jest jako tako, ale żeby to streamować, czy coś z tego robić ciekawego, no powiem tak, no nuda, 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 Preston, dawaj wakacyjny update. W tym tygodniu może się pojawić wakacyjny update, z racji tego, że no akurat update wychodzi w sobotę, a w piątek zaczynamy wakacje, ale to nie jest pewne, czy w tą sobotę wyjdzie wakacyjny update. Dlaczego? O, przy okazji pierwszy huge pet, let's go, let's go.
Ale co miałem powiedzieć, nie jest to pewne z racji tego, że mi się wydaje, że w ten weekend Preston może dać jakiś znowu słaby update, a za tydzień na przykład dać Squid Game update, no bo nie wiem, czy wiecie, ale w piątek premierę ma Squid Game i nie wiem, czy Preston wyrobi się w jeden dzień zrobić update Squid Game'owy, wiecie, o co chodzi? Ale jeżeli by się wyrobił i w tą sobotę by wyszedłby Squid Game'owy update, to na pewno byłoby bardzo spoko. Squid Game pierwszym partem, o, drugi huge pet przy okazji. To mam tylko dobre wspomnienia, powiem wam szczerze. Bardzo przyjemnie mi się z widzami grało. Więc nawet lepiej jakby w tą sobotę albo nawet za tydzień Preston wypuścił jakiś Squid Game'owy update, a wakacyjny po prostu, nie wiem, w lipcu gdzieś, prawda? No bo nie ma co jednak tak się śpieszyć, żeby w czerwcu wakacyjny dawać, a potem, nie wiem, w lipcu już nie będzie nic ciekawego. Dla mnie teraz powinien wyjść Squid Game'owy update, albo przynajmniej jakiś mini update'ik, który nie będzie się składał z dwóch partów, a za tydzień niech Preston zrobi tego Squid Game'a. No bo co jak co, no Tower Defense, no nie wszystkich ciekawi, prawda? To jest symulator, tu niepotrzebny jest Tower Defense. Ale by the way chciałem już powiedzieć, że mamy dwa huge pety na otworzone 800 giftów, czyli aktualnie całkiem ładnie, całkiem ładnie. Zobaczymy, czy te gifty będą lepsze od tych Dot Matrix, nie Dot Matrix, tylko tych Arcade, wiecie, o co mi chodzi? Te, co ostatnio otwieraliśmy na odcinku. One były naprawdę spoko, tam to co chwilę jakiś huge pet, huge pet, huge pet. Ja zresztą mówiłem co minutę, że to są najlepsze gifty. Zobaczymy, czy o tych giftach będę mówił tak samo, czy te niestety są gorsze. Jeżeli chodzi o huge peta, no jest bardzo ładny, nie ma co zaprzeczać, taki jetpackowy ziomek. Jest to ładny huge pet. Czy jest drogi? No obecnie utrzymują swoją cenę, 96 milionów i 57, to jest plus. A utrzymują tą cenę z racji tego, że przy okazji kolejny poleciał, że jest ich mało, tych giftów jest milion, a huge petów jest tylko 3000 wersji normal, 500 wersji golden. Więc to jest duży plus, że przynajmniej te huge pety mają jakąś cenę, a nie jak tamte na przykład 8 milionów, <laughs> czajcie to, 8 milionów. Ja mam z tego taki ubaw, bo no to pokazuje, jak Preston troszeczkę niszczy takimi giftami, no może nawet nie giftami, ale jak niszczy tą grę, że przychodzi tu 100 tysięcy huge, a one nagle kosztują po 8 milionów. Więc mam nadzieję, że te huge pety tak szybko nie spadną, bo jeżeli chodzi o huge pety z ostatniego odcinka, no to do tej pory je trzymam, bo nikt dosłownie nie chciał ode mnie ich kupić. Ale te będę musiał na pewno sobie szybko sprzedać. I liczę, że trafię jakiegoś shiny przynajmniej. Przynajmniej jakiegoś shiny, tak jak w ostatnim odcinku trafiliśmy, tak samo liczę, że dzisiaj trafimy, żeby ten opening się zwrócił, bo żeby się zwrócił, wystarczy tylko 1,5 miliona. Tak jak mówię, udało mi się kupić od bota i za gifty płaciłem 150 koła od sztuki, więc fajna promocja, fajna promocja. I ogólnie teraz tak patrzę i nie wiem, czy tutaj nie leci zdecydowanie więcej boostów tower defensowych, no bo nie wiem, otwieram chwilkę, a już mam 100 boostów jedynek, czajcie to? Potem sobie podliczymy na pewno, ale wydaje mi się, że więcej leci niż w tych poprzednich giftach, co otwieraliśmy, bo tam chyba pod sam koniec 500 tych boostów miałem, a tutaj otworzyłem dopiero tysiak i już mam stówkę. No ale dobra, też już widzę, że drop nie jest aż tak dobry jak w tamtych giftach, bo tam średnio co 200 giftów dropił huge pet, a tu już 1000 otworzyliśmy.
Ponad 1000 zresztą, mam dopiero 3 huge pety, czyli tutaj niestety jest gorszy drop. Nie jest bardzo zły, wiadomo, nie jest bardzo zły, bo jest bardzo dobry, ale nie jest też tak niesamowity jak w ostatnich giftach. Tam to było Picobello Magnifique. Chociaż pamiętajcie, ja tamte gifty otwierałem pod koniec tygodnia, więc nie zdziwię się, jak Preston te też ulepszy na przykład gifty i tu też będzie jeszcze lepszy drop w nich, bo w tamtych giftach też było coś takiego, że na początku były tragiczne, jak sobie dropiły te huge pety, a potem się odpaliły i dropiły co chwilę, więc w tych giftach tak samo może być, albo po prostu w tych drugich, tych tańszych, tu też Preston może ulepszyć. No ale to wtedy to już huge pety myślę, że po 5 milionów nawet ludzie będą selali. No i dobra, póki co to ja tutaj Preston liczę za jakiegoś rainbowa mi dasz. Halo, halo, jest jeden golden, trzy normale, może być, może być. Jest drugi golden, dobra. Okej, to daj jeszcze jednego goldena kolekcji. Dobra, dał normala, ej. Wystarczyło troszkę tutaj pogadać, ponarzekać i nagle dropią te huge pety, ty, ty, ty. Może tutaj jednak będą niesamowite te gifty, poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze potem sobie lukniemy itemy, bo ostatnio widz zarzucił mi, że nie pokazuję value itemów, chociaż i tak pokazywałem, to w dzisiejszym odcinku wam pokażę i kolejny w ogóle, ty. Nagle się te tutaj huge pety odpaliły, nagle dropią jak szalone. No i dobrze, mi to pasuje, bo te huge pety będę musiał na pewno sprzedać, więc niech dropią tutaj jak szalone, najlepiej jakiejś wersji Rainbow, Rainbow Shiny i wtedy to gościu jesteśmy na plus. Jedyne czego widzowie tutaj brakuje to Ambroska, tak, brakuje to Ambroska, bo jego ostatnim odcinku skakał tutaj normalnie jak dropił huge pet, no to teraz nie mam takiej osoby, która będzie skakała i muszę sam patrzeć dokładnie, gdzie wyleci ten huge pet. Więc Ambrożku, gdzie ty jesteś? Wracaj chłopie, potrzebuję się tutaj. I przy okazji kolejny huge pet tutaj wyleciał, ale patrzcie jak się skitrał, ty nawet dwa huge pety nagle wyleciały, w jednym momencie dwa huge pety wyleciały. Dobra, luknijmy sobie szybko ile otworzyłem giftów, 2,5 tysiąca prawie, mamy 153 tych boostów, 22 T i 7 tych, okej. W ciekawych itemach czy coś poleciało? No chyba niestety nie. A ile huge petów mamy? Na ten moment 9 huge petów, ej, dobra, jakby jakiś dziesiąty poleciał, to możliwe, że będą takie same szanse, w sensie taki sam drop jak w ostatnim giftach, bo tam było chyba średnio 1 na 230. No to tutaj obecnie wychodzi średnio 1 na 200, jakieś 80 na oko obecnie. Tylko wiadomo, jest to kwestia RNG. Tutaj huge pet to jest statystyczny, dlatego szanse na stronie to jest 1 na 300 coś giftów, bo raz wam może dropnąć z 10 giftów, raz 300, raz 400. No jest po prostu tak statystycznie co ile dropi. O, kolejny z tyłu się skitrał tutaj, witam, witam pana kolegę. Do kolekcji się na pewno przydasz mi tutaj. Im więcej, tym lepiej, im więcej, tym lepiej. Ja nie będę narzekał, a inwestycja musi się zwrócić. Przypomnę, 1,5 biliona musi tutaj być do zwrotu. Jeżeli będą same goldeny i normalne leciały, no ciężko, żeby się zwróciło, ciężko. Chociaż w sumie te huge pety też mają duży rap, to jest taka szansa nawet. Bo w ostatnim odcinku, no to wiecie, normale niestety i goldeny były bardzo tanie. Jedyne co to Rainbow, Rainbow Shiny fajnie zwracała. Tutaj nawet normale zwracają, więc to jest akurat duży plus. I ciekawostka, Te huge pety w wersji normal schodzą mniej więcej po rapie, lekko poniżej, no bo prawdopodobnie muszę je wystawić za jakieś 45-50 milionów, ale to nie jest tak jak w ostatnich giftach, że Golden miał bagrapa, musiałem opuszczać o połowę ceny, nikt nie brał. Normal, no to nie będę gadał, no bo schodził po rapie, ale on miał rap 19 milionów, no to się nie dziwmy. I ogólnie widzę, że zrobiłem pierwszą rangę, nubka, okej, czy już nie będę nubem, odbierzmy sobie nagrody i kupmy sobie więcej slotów na pety tak naprawdę, żeby mieć więcej huge petów za sobą tutaj ubrane, więc wykupujemy, let's go, let's go, wchodzę w ekwipunek i wykupuję więcej slotów, stać mnie, a czemu by nie? Gościu, normalnie 10 petów tym razem mamy w ekwipunku, no i teraz to lepiej wygląda ten skład. 10 pięknych huge pecików, no kurczaczki, elegancko. Tylko brakuje tutaj do kolekcji jakiegoś rainbow albo shiny'ego, albo najlepiej to jakiś rainbow shiny, bo z tego co patrzyłem, ale to było wczoraj, to nikt nie miał rainbow shiny tego huge peta. Może teraz to się zmieniło, może teraz jakiś wyleciał. Nawet sobie szybko zajrzę tutaj do indeksu, torpedo. I uwaga, to jest torpedo? Torpedo, tak, nie, to nie jest torpedo, jak on się nazywa? Jetpack, okej, przy okazji kolejny wyleciał po lewo. To jest jetpack, nie torpedo, Jezu, mi się tak myli. W wersji shiny jest ich tylko 18, w wersji rainbow shiny jest już jeden, okej, czyli byłbym drugim właścicielem. W wersji golden shiny też jest jeden, no i w wersji rainbow jeszcze sobie zobaczmy, 99 sztuk, okej. Czyli tak jak mówię, nie jest ich dużo, dlatego ta cena jest tak fajnie i się utrzymuje. Ale póki co otwieram już tak 2-3 minuty i ani jeden nie leci huge pet. Halo, Preston, Preston, ej, gifty się zawiesiły, proszę je naprawić. Gdzie jest mój huge pet? No 2-3 minuty już tak klikam tutaj, normalnie z wami nie gadam, ale sobie tutaj klikam i nic nie leci, dosłownie ani jeden ziomalek. Ej, te gifty się zawiesiły. To jest niedobrze, to niedobrze wróży. Bo jeżeli zaraz się tutaj nie odwieszą, to kurczaczki, ja tylko tracę w taki sposób. Więc mam nadzieję, że za jakieś 10 sekund normalnie jakiś Rainbow Shiny się załaduje, ja będę bogolem. Ej, ale za Rainbow Shiny teraz w tym momencie myślę, że dostałbym coś w granicy, nie wiem, 10 bilionów, szczerze mówiąc. Jak jest dwa existy, myślę, że dostałbym 10 bilionów. Najlepiej jakby był jeden exist, bo wtedy bym dostał jeszcze więcej, ale i tak bym nie narzekał. Nie, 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 nie narzekałbym. 10 bilionów w tych czasach, no to chcę tylko powiedzieć, że to jest dwa Titaniki. Tak, to są dwa Titaniki. I nie mało na pewno, no bo jakby za huge peta jednego dostać dwa Titaniki, to jest good deal, good deal moim zdaniem. No ale póki co, no sami widzicie, otwieram te gifty, otwieram, otwieram, otwieram. No i co? No i nic nie dostaję. Gifty się zawiesiły, nie wiem, czy ja miejscówkę muszę zmienić, a ja lubię tą miejscówkę, bo ona dużo szczęścia mi daje. No ale chyba będzie trzeba iść gdzie indziej, wiecie? Chyba będzie trzeba otwierać gdzie indziej, no bo no nic nie ma, dosłownie nic nie ma. Nic kolego nie ma, zero, zero, jeszcze luknąłbym w ekwipunek, ale nie no, on chyba był, widzicie? 12 tylko huge petów mamy. A już w tym momencie chyba z 1000 giftów otworzyłem na spokojnie. Gdzie? Więcej, już prawie dwa koła otworzyłem giftów, ej, to mi się naprawdę nie podoba. Dobra, zmieniamy tą miejscówkę szybko. Zmieniamy miejscówkę, idziemy do Kitusia trochę zaspamić tym razem. Może Kituś przyniesie szczęście. Siemano mordo, słuchaj mnie, bo te gifty tutaj mi nie lubią. Popsuły się, weź je napraw, weź je napraw i wracamy na tamtą miejscówkę. O, i patrzcie, ledwo wbiłem do Kitusia, minęło 10 sekund i dwa wyleciały. No i ziomalek naprawił, ziomal naprawił, nawet trzy. Ej, dobra, to ja chyba tu zostaję.
Normalnie w ciągu, nie wiem, 10 sekund 3 huge pety dropnąłem. I to mi się podoba, widać, że Kituś tutaj pomaga, Kituś pomaga. No i dobra, tu sobie otwórzmy parę giftów, może tutaj dropniemy jakiegoś Rainbow Shiny. Dobra, powiem tak, za mała miejscówkę to jest do otwierania. Ja się gubię, czy leci huge pet, czy to jest Kituś, czy to jest ten huge jetpacka. Wiecie co, wróćmy na starą miejscóweczkę. Tu się po prostu najlepiej otwiera gifty, co ja mam dużo mówić. Tu się najlepiej otwiera, tutaj ładnie można się połapać, ładna przestrzeń jest, a tam jest normalnie, no normalnie ciasno, chłopie, ciasno tam jest. Jak ja jestem z Kitusiem, jakimś jetpackowym jeszcze kotem, to chłopie, nie, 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 tam się nie mieścimy w trójkę. I witam, witam pana kolejnego do kolekcji, siemanu, siemanu. Dobra, dobra, odpala się ta miejscówka ponownie, odpala tutaj swojego laka, miejmy nadzieję, bo giftów zostało już bardzo mało, tylko 4000, że zaraz jakoś potężnie się odpali, tak jak to było ostatnio i Shiny Huge Pet poleciał. No, powiem tak, przygarnąłbym Shiny, przygarnąłbym, myślę, że za bilion bym go na spokojnie tutaj sprzedał, jak nie bilion, no to przynajmniej 800 milionów, więc takie 800 M na pewno by się przydało, wtedy inwestycja raczej by się zwróciła, a póki co, no to kiepsko wygląda. Może ładnie dropią te huge pety, nie będę narzekał, jako tako fajnie dropią, ale i tak to się nie zwraca obecnie. Albo wychwycili po prostu, że na koncie pana Kasztanka gra droverku i dlatego nie chcą tutaj nic mi dać. No to też jest taka szansa, też jest taka szansa. Widać, że Preston oglądał ostatni odcinek z giftów. O, 2, 2, 2, 2, ziomale poleciały, dwa ziomale poleciały w wersji normal, okej, może być, aczkolwiek, no przypomnę, mało giftów zostało Preston, więc teraz może dawać ziomali, ale w wersji rainbow, okej? Daj takie dwa normalnie w wersji rainbow i myślę, że dogadani jesteśmy, na pewno wtedy nie będę narzekał na te gifty, no bo obecnie nie narzekam, bo są dobre, leci fajnie huge pet, lecą boosty, jest git, aczkolwiek no brakuje jeszcze, wiecie, jakichś innych wariantów typu rainbow, shiny i tak dalej. Jednak cały czas normale dropić, no to nie jest ten szczyt marzeń, co nie? Bo te normale aż tak openingu nie zwracają, jak taki jeden rainbow poleci, ja wiem, że to jest kwestia farta, bo tak naprawdę ktoś, kto tworzy 10 giftów, może trafić rainbowa, ale no... Mam 10 tysięcy, Preston, nie mam 10 giftów, możesz dać takiego jednego rainbowa, nic się nie stanie. Myślę, że ja będę zadowolony, ty będziesz zadowolony, normalnie każdy będzie tutaj zadowolony. Ej, ale powiem wam, że tak fajnie się otwiera te gifty, aż brakuje mi starych czasów, gdzie ja na streamie robiłem coś takiego, że otwieram gifty, opki nie dropnę Rainbow Shiny Huge Peta. Ja pamiętam, jak tutaj traciłem, no, dziesiątki bilionów gemów, żeby trafić Rainbow Shiny i nie trafiałem. No wtedy się opłacało jeszcze otwierać nawet te gifty, no bo wiecie, huge pety miały wartość. No a w tych czasach, no faktycznie te huge pety na razie mają jakąś wartość, tylko problem jest taki, że dzisiaj mają 57 milionów value, jutro na przykład 49, no a za 2 dni no to pewnie poniżej 20-30 milionów, co nie? Więc tutaj, no, ja wiem, że i tak jak się poluje na Rainbow Shiny, no to nie patrzysz na inne, tylko na tego Rainbow Shiny, Shiny, Golden i tak dalej. Ale i tak, i tak to nie jest to samo co kiedyś. Kiedyś to ja otwierałem co tydzień te gifty. I może jak Preston będzie fajny dodawał te gifty, to wrócimy sobie z czymś takim.
No, dobra, dobra, ej, coraz lepiej, coraz lepiej. Bilion wartości Rainbow, okej. Raczej wątpię, że go za tyle sprzedam, ale jakbym go sprzedał nawet za 500 milionów, jest bardzo dobrze, ej, no dobra, humor się poprawił. Ale co miałem powiedzieć? Jakby wam się spodobało takie otwieranie giftów i ocenianie ich, będę starał się je dosyć szybko kupywać i oceniać, żebyście wiedzieli, czy się w ogóle opłaca. To mogę wrócić do nagrywania raz na jakiś czas takich odcinków, jeżeli oczywiście będą fajne te gifty, przypomnę, bo jak będę widział na przykład na live'ie, przetestuję sobie i już stwierdzę, że one są tragiczne i patrzcie, teraz normal i golden w ogóle poleciał, no to wiadomo, że w takim wypadku, no to wiadomo, że nie będziemy otwierali, ale jeżeli Preston będzie dawał takie gifty jak teraz, czyli jak widzicie, no fajne, fajne, na pewno fajne gifty, no to możemy je otwierać oczywiście, tylko wszystko jest zależne od was, czy wy lubicie oglądać takie openingi tych giftów. No bo kiedyś to było bardzo fajne, dużo osób to oglądało, tylko teraz no to wiecie, się tyle w tej grze zadziało, że tu szkoda mówić, szkoda mówić. Dobra, przy okazji ile nam zostało do końca openingu i powiedzcie nam, czy nam się ten opening zwraca. 1500 giftów, okej, czyli tak naprawdę nie wiem, 10 minut, nawet niecałe, w sumie to 5-6 minut otwierania zostało. No dobra, to wiecie co, zróbmy tak, że ja te gifty otworzę sobie solo i słyszymy się na podsumowanie. Zobaczę, czy was czymś zaskoczę tutaj, czy wyleci jakiś Rainbow Shiny, czy jednak nie. Także dajcie mi sekundę i słyszymy się już za chwilę. I oficjalnie koniec. Otworzyłem wszystkie gifty, czy dropnęło mi coś szałowego jeszcze? Parę normali po prostu, parę normali, ale wrzućmy to wszystko teraz do boksa i sobie podsumujmy, ile mi się tutaj zwróciło i czy w ogóle się zwróciło. Tylko jest mały problem, nie mam boksa, czajcie to? No nic, trzeba klasycznie w kalkulatorze to podliczyć. Tak, jestem leniem, nie chce mi się iść na trading. Ale zanim w sumie jeszcze podsumujemy, to pokażę wam, co dropnęło tutaj. Takie mamy charmy, takie name tagi, takie boot sloty, plus charmstone'ów tyle, mini chesty, gift bagi, 127 piniat, tyle boostów, okej, czyli nie więcej, tylko tyle samo ile w poprzednich giftach, 540 jedynek, 91 dwójek i 21 trójek. Jeżeli chodzi o potki, tak to wygląda, enchanty, tak to wygląda, no i oczywiście ultimate'y, no to tak wyglądają, co nie? Ale teraz policzmy sobie huge'a i myślę, że policzę, ile mają w rapie i po ile ja myślę, że je sellam. Jeżeli chodzi o rap, no to tutaj powiem wam, że wychodzi 2.53b, czyli bilion bylibyśmy na plus tego openingu, jeżeli wszystko udało mi się sprzedać po rapie, ale realnie ja tutaj tak, na jetpackach liczę, że po 45 SL tutaj, myślę, że na totalnym luzie. Jeżeli chodzi o goldeny, koło 70 milionów, a jeżeli chodzi o tego rainbowa, coś koło 600, 700 może milionów. Te 500 to jest najmniej, bo jest bardzo mało existów, ale myślę, że 700 mogę dostać nawet. Więc ogólnie i tak wychodzę tutaj na plus, jeżeli chciałbym to szybko sprzedać. Tylko pamiętajcie, ja teraz wychodzę na plus przy luźnym openingu, jak wyleci wam jakiś shiny, golden shiny, rainbow shiny, no to możecie wyjść na giga, giga, mega plusik. I na pewno te gifty polecę, no bo tu tak naprawdę jak dropnie wam rainbow, sprzedacie go za 500, no to jest bardzo fajnie, dropią normale i tak wam się fajnie tutaj zwraca.
Więc wiadomo, no jest szansa, że stracicie, jeżeli nic wam dosłownie nie wyleci, powiedzmy. No ale też jest duża szansa, że coś traficie. Nie są to po prostu złe gifty, moim zdaniem jedno z lepszych po prostu. Więc oceniam je bardzo pozytywnie, nie wiem, czy lepsze niż te, co otwieraliśmy w tamtym tygodniu, ale porównywalnie bym powiedział. Więc póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs. No i nie będzie to jakoś ultra szałowy konkurs, ponieważ rozdamy sobie dla 5 osób, w sumie to nie jest taki zły konkurs, po dwa huge pety, tak, po dwa takie huge pety, czyli po 100 milionów na głowę. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. Już bym powiedział, że na ekranie macie ostatnich, ale wpadłem na pomysł, bo wy tutaj ostatnio raz zostawiacie łapki, raz nie zostawiacie, więc jeżeli chcecie wygrać te huge pety, 443 łapki, tak, 443 łapki musimy dobić. Zobaczymy, czy wam się uda. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody powędrowały już do waszych mailboxów. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!